Siema, witam, jestem Gryzzlu, witam was serdecznie w kolejnym odcinku na kanale z gry GTA 5. I pewnie zapytacie, co ja teraz robię. Otóż okradam sobie sklep, dlatego że zaraz wam wytłumaczę, ale najpierw subskrybujcie kanał, zostawcie koniecznie łapę w górę. No i tak, tłumaczę. A więc czemu nie mogę przejść? A więc robimy dzisiaj taki challenge, że muszę wytrzymać 30 minut w tym sklepie, nie? I w sensie muszę przetrwać tu. Nie mogę wyjść ze sklepu, bo wtedy jest gra przegrana i kończy się ogólnie wtedy, kiedy zginę. No i tam oczywiście sobie przydzielimy na powiedzmy takie oceny szkolne, co bym dostał, gdyby to było jakieś wyzwanie, nie? Ale dobra, teraz potrzebuję stoper sobie włączyć. I od momentu, kiedy mnie zacznie gonić policja, właśnie. O dobra, zaczyna mnie gonić, dlatego stoper rozpocznij. No i dobra, i czas mi leci, już minęła jedna sekunda. I polega to na tym, że muszę zrobić wszystko. Jestem oczywiście śmiertelny, czyli mogę zginąć, ale jestem tylko w tym sklepie, mam wszystkie bronie, ale muszę jakby przetrwać i no nie mogę wyjść ze sklepu. Na tym ten challenge polega. Może sobie tam bombę rzucę. Gdzie ta bomba? Gdzie ta bomba wylądowała? Och! 30 sekund. No to mam pałę. Ale na szczęście w polskim systemie nauczania istnieje coś takiego jak poprawka. Dlatego teraz też robimy tą poprawkę właśnie. Trochę to się głupio skończyło dla mnie. No dawaj tą bombę. Cokolwiek. Pościg, pościg ste, pościg ste. No strzelam, strzelam, strzelam. No strzelam. Dobra, pościg. Start stoper. Minęła pierwsza sekunda dopiero. I ja nie wiem, co ja się mogę spodziewać. Tam zginęli od mojej broni wręcz, mogę tak powiedzieć. Najpierw może postoję tutaj im. O, bo właśnie, mogę wychodzić, no ale i w takim razie jeszcze nie weszłem. Więc to sobie zaliczymy, że okej jest, nie? Muszę się cofnąć. Chyba zabiję już policjanta, mi się wydaje. Dobra, tutaj sobie stanę. To będę do nich strzelał. Mam obecnie taką broń, ale nie wiem, jaką będę. Mam wszystkie do wyboru. Więc to mi wszystko w sumie też jedno. Ty, ale oni mnie już nawalają. Może minigun właśnie. Ty, dobre, tak, minigunem. To będzie naprawdę wielki. A możemy zrobić coś takiego, że na przykład następny raz walczę, ale mam tylko zwykły pistolet do użycia, albo pukawkę. Bo ponoć pukawka jest najsłabszą bronią w grze. Tutaj też stoi policjant. Cztery gwiazdki już mam, wy tego pewnie nie widzicie, bo ja tam mam kamerę. Ale mam cztery gwiazdki. I przetrwałem już minutę.
Przyjechali słotowcy, nie? Jest tam helikopter, ale on mi w sumie jest straszny. Muszę tych słotowców jak najszybciej zastrzelić, bo oni są największym ryzykiem. Ja też nieskończoną amunicję, przez co jest też duże ułatwienie dla mnie. Więc tak, z pierwszego mam na pewno jedynkę, ale z drugiego mam, z poprawki mam, no na razie też jedynkę, a minęła dopiero minuta 30, minuta 30, no tak, a muszę przetrwać aż pół godziny tu. Więc musimy w nich po prostu nawalać, ile tylko wlezie. Dobra, na razie widzę, że jest nawet spokojnie, myślałem, że tu będzie jeszcze gorzej, ale już i tak z 1/4 HP straciłem. Grałem od początku bez kamizelki kuloodpornej, przez co to jest też utrudnienie, tak to mogę chyba nazwać. No, mam już 5 gwiazdek. Zobaczymy, ile przeżyję. A potem sobie to po prostu wykalkulujemy i zobaczymy, jaka to jest ocena. Za pół minuty będzie pewnie jedynka. No z 30, no z 30 tych, z 30 sekund pół minuty, no to raczej będzie jeden. Ale co będzie teraz, to ja nie wiem. O, za blisko trochę podszedł, mi się wydaje. A tam będzie ten, tragedia. Potem sobie wyłączę właśnie Wanted, ale już pierwszy prawie, że mi wparodował do sklepu. Potem sobie wyłączę Wanted i zobaczymy, jaka tam była ta masakra po prostu. Apokalipsa, czy jak to tam jeszcze nazwać? Dobra. Ojejku! Ty, oni już tu wchodzą. Ej, pierwszy już! Nos jest tutaj. Ty, ciężko, ciężkie. Leżysz. Za blisko podeszłeś. Uciekaj. Jak wejdziesz do sklepu, jesteś z automatu martwy. Ale ja mam 1/4 HP. Co tu się dzieje? 3 minuty dopiero. A użyłem chyba najlepszej broni, jaką tylko mogę. Tu chłop stoi i strzela na mnie. Poczekajcie, muszę chwilę poczekać, aż się trochę odrodzę. Bo mi już pasek miga. Dobra. Za blisko weszłeś. Ty też. 4 minuty. Już przetrwałem. By mi tam bombę rzucił, ale wolę nie eksplodować tu. Dobra. Tu chyba to się mi się wydaje. 5 gwiazdek jest mocno. Ty, a może właśnie pierwsza osobówka?
Pierwszy. Czy to było coś lepsze? No może poniekąd. Nawet pierwsza osoba jest lepsza. Mi się na pewno łatwiej strzela z pierwszej osoby. O! O, dostałem. Wejdź do mnie do sklepu. Wszedł tu jeden. Weszły za blisko! Tu się kryją, a tu ich nie mogę zastrzelić. Bo mają taką ścianę, ale się wychylam. No, tu właśnie mnie pałuje. 5 minut dopiero. Proszę cię, pokaż klasę po tym odcinku. Leży ktoś, a tu dalej jest ten gość. Dobra, leżysz. Nie. To jeszcze inny umarł. Ale się wychylam naprawdę, ale to mi pomaga. To mi się pomaga skoncentrować. Właśnie mi do sklepu widzę go. Wolę by mi tu nie wchodzili, bo mi robią jakby problem tutaj. Sam z tego miniguna, bo mi nikt nie zabronił. W zasadach nie było, jak, że coś. W moich zasadach stworzonych przez samego mnie. Ale mamy już 5 minut i 30 sekund. Ale ja już nie mam HP zbytnio. Nie ma tu apteczki? Kurde. Ja nie widzę. Wchodzi mi do sklepu któryś. Jeszcze szeryfowie są git, ale nosi są strasznie ciężcy do przetrwania. W ostateczności planuję się tam cofnąć i tam po prostu pozostać. Leżysz, leżysz, leżysz. Wszyscy sobie śpią. Na szczęście tego nie trzeba ładować. To też jest trochę ułatwienie dla mnie na pewno. 6 minut, czyli myślę, że już na dwóje mogę poprawić. Czekaj, 30. 30 podzielić na 6. No to tak, to już mam dwóje, nie? Dostał wybuch. Wybuch drugi. To nie ma ich. Tam właśnie kampi przy tych autach. Czekajcie sobie na chwilę. A w sumie nie, w sumie nie. Nie, bym musiał też timer wstrzymywać. Bym sobie zobaczył na mapkę, ale jednak po co? Ale ktoś będzie spocony, jak mnie zaszczeli, nie? Tam strzelaj, by to eksplodowało, dobra, wybuchło. Ojejku, mogę zginąć. Wchodzi mi do sklepu. Patrzę też na minimapkę, to jest duże ułatwienie dla mnie. Leżysz. Słotowcu jeden, no się.
Wielu już tam zginęło, ale ja też tak nie widzę do końca, do czego ja strzelam. Przez to to jest też dla mnie na pewno problem. Jeszcze jakieś 3, 2 minuty, 2,5 minuty i będę miał już trójkę. Nie, jaką trójkę, co ja gadam? Ty, bo ja mogę mieć dalej jedynkę, nie? Bo przecież ten... W ocenach jest tak, że masz... Znaczy zależy gdzie chyba też, nie? Ale od 30% masz chyba dwójkę dopiero. To 30% z 30 tych. Ojejku. To ja mogę mieć dalej jeszcze jedynkę. Ale byś pokazał im klasę? Właśnie, w zasadach nie ma, że muszę ciągle strzelać, ale tak pasuje mi chociaż jeden strzał na minutę oddać. Dlatego nikt tego w sumie nie liczy, ale muszę strzelać co jakiś czas. Ej, tu mi już nie kryją. Dobra, skacze mi HP. Dobra, podleczyłem się trochę. Też taki kurz mi trochę przeszkadza na pewno. Zatrzymałem na chwilę stoper na sprawdzanie minimap, no na sprawdzanie mapy, nie? Ale już tam puściłem, nie? Bo w sensie jakby to byś mi się też nie liczyło.
A, ale te drzwi ogólnie były zakrwawione. To za chwilę będzie ten, żałoba narodowa przez Donaldinho Trumpino, bo tak go nazwę w tym świecie GTA. By nie było to prawa autorskie. No ale już przetrwałem jedną trzecią czasu. 10 minut 51 sekund mam obecnie. Eksploduj. Powinienem dostać właśnie chyba szóstą gwiazdkę. A to się nie stało, dlatego że tu mamy tylko 5 gwiazdek w tym GTA. Ej, chcielibyście w ogóle, by w GTA 6 było 6 gwiazdek, czy jednak 5 jest git? No dobra, wchodzimy do sklepu. Leżysz. Weszłeś za blisko! Dobra, leżysz. Tu strzela gościu, by mnie... Ej, prawie, prawie mnie zestrzelił. Rozważyłbym się trochę cofnąć i ich tutaj na tych drzwiach rozwalać. Tutaj stoisz! Nie, nie mogę, nie mogę. Musisz cofnąć. Leżysz? Muszę zostać przy tych drzwiach obecnie, bo tak mi będzie po prostu lepiej. Patrzę też sobie na minimapkę, wam polecam. Bo tutaj widzicie, jak policjant wchodzi, nie? To też jest wielkie ułatwienie dla mnie. Bo się tu będą zaraz ten, zapierać te drzwi. O! Oni się odrespują! Oni się odrespują, mam problem. Mam problem, ich tu jest dużo. W sensie, nie, że się respią, tylko co ja gadam. W sensie, że mi tu już znikają i nowi wchodzą. Apteczkę potrzebuję jakąś. Uciekaj, uciekaj! Dostałem, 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 dostałem. Kurde jego. Mam 12 minut 21 sekund. Wam tu pokażę, widzicie chyba. No, bardzo dobrze powinniście to widzieć. I myśmy zginęli. Teraz udamy się do czata GPT, żeby on mi to przeliczył, ile to będzie procent. I właśnie się pytamy czata i mi czat powiedział, że to jest 40%. Więc teraz bierzemy oczywiście kryteria oceniania. Piszemy tak, a 40%. Gdzie jest procent na klawiaturze? A 40. No i gdzie jest procent na tej klawiaturze? O, dobra, procent. To jaka ocena?
Zobaczymy, jak mi na to pytanie odpowie. Polskie szkoły najczęściej stosuje się progi. Okej, mogą się różnić w zależności od nauczycieli. No tak, jeśli ja dobrze pamiętam, to ogólnie u mnie jest do 30% jest jedynka, nie? Potem jest do 50 jest dwójka, tylko że jeszcze może być to plus dwójka. A czekajcie, jeszcze zobaczymy tak. A z plusami się jeszcze go spytam w sumie. No w sumie czemu nie? Gdzie jest ten plus? Tu jest plus, tak? Tak, plus. A z plusami mówi mi, że jeśli pytam na ocenę z plusikiem, odpowiada 40 40%. Aha, czyli dostałem z tego plus 2. Czyli z oryginalnego testu dostałem 1, a z poprawy plus 2. He, no wcale w GTA nie jestem lepszy niż w matematyce. A to wiecie co, to jest takie przykre, mi się wydaje, nie? Że jednak tyle, tyle lat w to grasz. Ale wiecie co, ja jakoś nie byłem takim strzelającym i grającym ogólnie na wysokim tempie. Ja bardziej w GTA lubię na pewno odkrywanie tego świata. Czyli bardziej nawet symulacja. Ja na przykład, no symulacja, no zabawa tak naprawdę. To jest dla mnie ważniejsze, czyli dostałem po prostu plus 2. No dobra, przynajmniej szybciej skończyłem ten odcinek, więc jak chcecie więcej jakiś challenge, więc może byśmy coś zrobili, ale co? W poniedziałek widzimy się chyba z Outlastem, to znaczy we wtorek. Później w piątek byśmy chyba zobaczyli może Kingdom Come trójkę, albo znowu jakiś inny challenge z GTA. Dawajcie znać, co myślicie, subskrybujcie kanał, zostawcie koniecznie łapę w górę. Do następnego, trzymajcie się. No i siema.